Ofiary rzezi wołyńskiej zostały zabite pierwszy raz przez swych sąsiadów z Ukrainy, drugi raz przez brak należytego miejsca w historii. W tym roku, 2022, wiele osób zabiło ich po raz trzeci, ponieważ nie było politycznie poprawnie o nich pamiętać.
Dzień dobry. Dziś 11 lipca w 2016 roku Sejm RP ustalił ten dzień Narodowym Dniem Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich na obywatelach II RP. Ja obecnie znajduję się w Warszawie na placu Trzech Krzyży. Za mną kościół Świętego Aleksandra, gdzie za chwilę odbędzie się msza, a później marsz ku pamięci ofiar rzezi wołyńskiej.
Już od wczoraj w większości polskich miast odbywają się marsze. Kibice znanych klubów piłkarskich powywieszali na stadionach transparenty Wołyń, pamiętamy. A na ulicach miast widoczne są plakaty z małą dziewczynką i napisem Ukraińskie ludobójstwo na narodzie polskim w latach 1939-1947.
Można było spotkać też i dobrych ludzi, którzy uprzedzali Polaków, ale często też oni musieli przepłacić życie.
Dlaczego? Dlaczego ludność ukraińska w tak okrutny sposób mordowała ludność polską 80 lat temu? W 1943 roku podjęto decyzję o usunięciu i eksterminacji Polaków z wszystkich ziem uznanych za ukraińskie, a więc z Wołynia i Małopolski Wschodniej.
Przecież Polacy i Ukraińcy byli sąsiadami. Uprawiali wołyńską ziemię. To pytanie Kainie, dlaczego zabiłeś swego brata? Komu potrzebne były te tragiczne morderstwa na Wołyniu, w kościołach, w szkołach, budynkach mieszkalnych, gospodarczych? Opowiadał jeden ze świadków, jak jego matkę powieszono na różańcu procesyjnym. Dlaczego używano narzędzi rolniczych, jak siekiery, kieraty, piły, by zadać śmierć? Ile bracia i siostry było niedokończonych mszy świętych, zamordowano kapłanów odprawiających mszę świętą w niedzielne południe.
80 lat temu Ukraińcy, nie tylko służby UPA i OUN, ale cywile, sąsiedzi, którzy wcześniej z ofiarami jedli obiady, spotykali się i uprawiali ziemię, wymordowali w najbardziej okrutny sposób w historii Polaków. Liczba ofiar do dziś nie jest znana i waha się od 60 tysięcy do 1 miliona.
11 lipca 1943 roku krew do pobliskiej rzeki płynęła potokiem.
11 lipca 1943 roku napadnięto na 99 polskich miast. Wymordowano całą ludność polskojęzyczną, ograbiono i spalono domy i kościoły. 2 dni wcześniej na tych terenach zostały wywieszone i rozdane ulotki, które zapewniały o przyjaźni polsko-ukraińskiej. Namawiały do wspólnej walki przeciw Niemcom i Moskalom oraz aby nie opuszczać miasta.
Mam sąsiada, notabene ojca mojego organisty, który do dziś, jak mówi jego żona, w nocy krzyczy: nie zabijajcie. Był świadkiem wielu tragedii.
Zabójstw dokonywano z wielkim okrucieństwem, poprzez przecinanie piłą na pół, palenie żywcem, obdzieranie ze skóry, wydłubywanie i przekłuwanie oczu, uszu, języka, innych części ciała. Do wielu mordów dochodziło nocą. Cywile, często sąsiedzi narodowości ukraińskiej, chowali się pod łóżka w domostwach Polaków. Nocą zabijali domowników poprzez podcinanie im gardła. Atak 11 lipca odbył się pod hasłem Śmierć Lachom. Bo tak Polacy byli pogardliwie nazywani przez naród ukraiński. Minęło tak niewiele czasu, naoczni świadkowie do dziś żyją.
Jestem świadkiem ludobójstwa na Kresach Wschodnich na Wołyniu. Z naszej rodziny uratowało się tylko 6 osób, to znaczy troje dzieci, w tym ja. Mamę zamordowali Ukraińcy, pozostałych z naszej rodziny wszystkich wymordowali.
Czy rzeczywiście można dziś ufać tak bezgranicznie dla narodu ukraińskiego?
Każdemu można zaufać, nawet po najgorszych rzeczach, ale pod warunkiem, że on zrozumie swój błąd i przeprosi za to, co zrobił. I to jest nasza taka chrześcijańska, katolicka postawa. Natomiast tu problemem tutaj, w przypadku Ukraińców, ten problem polega na tym, że oni tego do dzisiaj nie zrobili. Że oni pielęgnują, że oni się nie odcinają od Bandery, który był faszystą. Z Niemcami mamy dzisiaj normalne relacje, bo tu są kolejne pokolenia, ale które odcięły się od faszyzmu, tak? Od tego wszystkiego, co ten naród złego zrobił. Przeprosili za to wszystko i chcą budować nowe relacje. I to jest prawidłowa droga do uleczania ran. Rosjanie mimo wszystko, mimo że teraz jest taka nagonka, no to co trzeba oddać Rosjanom? W Katyniu wybudowali odpowiednio miejsce pamięci i Władimir Putin, co się rzadko zdarza w dyplomacji, przyklęknął i naklęcząco zapalił tam znicz. To jest takie charakterystyczne zdjęcie, które może dzisiaj nie jest popularne. Natomiast jeżeli mówimy o leczeniu ran między narodami, to między Niemcami i Rosjanami te rany zostały zaleczone. Te miejsca pamięci są, oni przyznali się do tej zbrodni i za nią przeprosili. Natomiast tutaj mamy tą sytuację, że ta rzeź była największa, jeżeli chodzi o nasz naród, najbardziej okrutna, bo dotyczyła przede wszystkim kobiet i dzieci.
Jeżeli na przykład to porównamy z rosyjskimi zbrodniarzami, no to tam głównie dotyczyło to żołnierzy. Żołnierze na wojnie giną, więc jak gdyby, natomiast dzieci i kobiety, no to to jest, wie pani, to nie jest kwestia żołnierzy, to nie jest kwestia wojny, to jest kwestia ludobójstwa. A to są dwie zupełnie inne przestrzenie. I największym problemem jest to, że dzisiaj nie możemy się dogadać. Z tego względu, że nie powiedzieliśmy sobie prawdy o tym, co się stało. I to jest przyczyna, dla której nie możemy dzisiaj dojść do porozumienia, dopóki to nie zostanie głośno wypowiedziane.
Jestem tutaj po to, aby upamiętnić wszystkich pomordowanych Polaków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Wiadomo, że Ukraińcy zamordowali ponad 250 tysięcy polskich kobiet, dzieci i starców i tutaj ze znajomymi przyjechaliśmy, aby uczcić ich pamięć, tym bardziej, że ci Polacy w dalszym ciągu leżą w haniebnych dołach śmierci na terenie obecnej Ukrainy i czekają na ekshumacje, które są przez Ukrainę zablokowane niestety.
Co możemy zrobić jeszcze w tym momencie dla ofiar?
Dla ofiar, no musimy się bardziej, to znaczy musimy organizować na pewno takie uroczystości jak ta, czyli, ale to nie tylko raz w roku. Powinniśmy w jakiś sposób wychodzić na ulicę, uświadamiać ludzi, ale wychodzić w ten sposób, że wywieszać na przykład plakaty upamiętniające to ukraińskie ludobójstwo, przekazywać komuś różne ulotki, wlepki. Ja tak przy okazji powiem, bo ja jestem z Fundacji Wołyń Pamiętamy i właśnie takie akcje organizowałam już, no organizuję od paru lat, natomiast w tym roku po raz drugi akcja plakatowa. Do 650 osób wysłałam 22 tysiące plakatów w tej chwili, także no, ja uważam, że tylko i wyłącznie w taki sposób jesteśmy w stanie przekazać tą prawdę następnym pokoleniom. Na rząd, na władzę nie ma co liczyć.
I jak pani widzi naród nasz polski, czy naród zna tą historię? Czy zna to ludobójstwo?
To znaczy,
Czy w szkołach jest poświęcone wystarczająco miejsca właśnie na naukę? Czy media poświęcają wystarczająco miejsca?
nie, w szkołach nie ma w ogóle tematu ukraińskiego ludobójstwa. Oczywiście film Wołyń, jakby nie było, przybliżył tym Polakom tą tragiczną dla nas historię, natomiast w dalszym ciągu wszystkiego jest za mało. Młodzież absolutnie nie interesuje się tym tematem, ponieważ no, w szkołach wolą uczyć o, nie wiem, o faraonach na przykład, czy o Napoleonie.
Natomiast o tych naszej tragicznej historii, która jest dla nas bardzo ważna, bo to Polacy byli mordowani tylko i wyłącznie dlatego, że byli Polakami, to niestety na to nie ma miejsca w polskich szkołach. I gdy my dlatego, widząc, jaka jest sytuacja i że nie ma po prostu żadnej takiej dobrej woli ze strony rządu, aby jednak tych Polaków w tym temacie uświadamiać, my musimy robić coś oddolnie, czyli po prostu ja jestem zdania, że tylko i wyłącznie działania oddolne, społeczne mogą tą prawdę przekazać przyszłym pokoleniom, nie tylko Polaków, ale również Ukraińców, bo jesteśmy skazani niestety na wspólne życie.
Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki na sztachety powbijane?
Jak ciężko będzie mocniej.
Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach.